Cześć, zapraszam Cię dzisiaj na kolejnego shorta egzaminowego. Dzisiaj zrobimy sobie zadanie 17 z próbnego egzaminu ósmoklasisty 2021. Na rysunku pokazano plan dwóch dróg, którymi Ula chodzi do szkoły. Droga A i droga B. Przyjmij, że Ula porusza się ze stałą prędkością 4 km na godzinę. Oblicz, o ile minut krócej Ula idzie do szkoły drogą B niż drogą A. Ok, czyli droga A to jest 800 plus 600 metrów, a w kilometrach to będzie 1,4 km. Czyli tu możemy sobie to zapisać, że to jest 1,4 km. No bo 800 metrów to jest 0,8 km i 600 metrów to jest 0,6 km. Więc mamy 1,4 km. A droga B, no to mamy po skosie. I teraz wykorzystujemy tutaj twierdzenie Pitagorasa. Więc a do kwadratu plus b do kwadratu równa się c do kwadratu, czyli u nas to będzie przeciwprostokątna. Czyli 0,8 do kwadratu dodać 0,6 do kwadratu to jest równe c kwadrat. I mamy 0,8 do kwadratu, to po prostu robimy 8. 8 do kwadratu to jest 64 i 0,64 wychodzi. 0,6 to po prostu 6 do kwadratu 36, czyli będzie 0,36, to jest równe c kwadrat. I c jest równe 0,64 dodać 0,36 to jest jedna całość, czyli 1. Pierwiastek z 1 to jest po prostu 1. Czyli 1 kilometr mamy tutaj po skosie. To jest 1 kilometr, czyli to jest u nas droga B. Czyli wiemy, że jest krótsza o 400 metrów. I teraz mamy przyjąć, że Ula porusza się ze stałą prędkością 4 km na godzinę i obliczyć, o ile minut krócej Ula idzie do szkoły drogą B niż drogą A. Wzór na prędkość. Nie musicie go tak naprawdę pamiętać. Już kiedyś mówiłam o tym wzorze na prędkość, jak sobie tam obliczać drogę, czas z tego wzoru. Tutaj u góry zostawię Wam link do tego filmu, jeśli chcecie sobie to powtórzyć. A ja Wam powiem tyle, że skoro tutaj mamy jednostki kilometry na godzinę, to już w tych jednostkach mamy podpowiedź, jaki jest wzór na prędkość, ponieważ kilometry to jest droga, czyli S, a godzina to jest czas. Więc wzór na prędkość to jest po prostu droga przez czas. V równa się S przez T.
A my mamy wyliczyć sobie czas, czyli ten dół, ten mianownik. Więc jak to robimy? Po prostu możemy sobie w głowie podstawić jakąś zwykły ułamek, 10 przez 2 na przykład, że tu mamy 10, tu mamy 2, tu mamy 5. To jest taki szybki sposób. I jeśli chcemy wyliczyć to t, czyli to 2, no to co musimy zrobić z dziesiątką i z piątką? No również podzielić, czyli t będzie równe tak jakby 10 przez 5, czyli s przez v. To jest taki szybki sposób. Czyli mamy wyprowadzany wzór na czas. I teraz musimy sobie wyliczyć pierwszy czas, czyli T1 przy tej drodze na przykład A. I przy tej drodze mamy 1,4 km podzielić przez V, czyli 4 km na godzinę. 1,4 przez 4, no to mamy 14 przez 40, no to będzie 0,35 godziny. Ok? I teraz T2. T2 będzie przy drodze B, czyli 1 km przez 4 km na godzinę, czyli S przez V, czyli 1/4 godziny tak naprawdę. 1/4 godziny to jest 0,25 H. Ok. I teraz jak to zrobić? Mamy pytanie, o ile minut krócej Ula idzie do szkoły drogą B niż drogą A. No to odejmujemy po prostu T1 odjąć T2. Ok, T1 odjąć T2, czyli 0,35 odjąć 0,25 to mamy 0,1 godziny, ale ile to jest minut? Tak naprawdę 1/10 godziny. No to mnożymy to sobie razy 60 minut, czyli zera nam się skracają, czyli mam 1 razy 6, czyli 6 minut. O tyle krócej Ula będzie szła drogą B niż drogą A. Mam nadzieję, że to jest jasne dla Ciebie. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. I zapraszam Cię na jutrzejszego shorta, również o godzinie 18:30 się widzimy. Więc do zobaczenia, na razie, cześć.